Czekaj.
Stary, trumna w środku się ruszyła.
Czy my robimy sami tę akcję, czy dzwonimy na policję?
Zabierzemy mu furę? Stary, tu nie jest fajnie, proszę cię. Jeśli mnie zauważy, może być po mnie.
Oj, ktoś wypadł! Ty wyrzuciło go z auta!
Nie, dobra, stary, zawracaj, zawracaj, wracajmy.
Ale po co?
Stary.
Przecież mamy karawan za friko!
Siemaneczko widzowie, razem z Wiktorem jesteśmy właśnie pod McDonald's.
Elo, elo!
Jo.
Obczajcie to, zhakowałem aplikację McDonalda i mamy nieskończoność ilość punktów. Pokazuje pięćdziesiąt tysięcy punktów, więc idziemy teraz wydać wszystkie punkty w Macu, let's go!
Jak? Stary, obczaj to, chodź. Widzowie, jest tu bardzo jedna dziwna rzecz, obczajcie. Ktoś przyjechał karawanem, stary.
Oskar, nie możemy się z tego śmiać. To jest normalnie karawan.
No.
Jest w nim trumna, to nie jest nic do śmiechu.
No, ja wiem, dobra, dobra, to nie jest nic śmiesznego, stary, ale kto przyjeżdża, stary, karawanem do McDonalda?
Nie wiem, ale jest coś jeszcze gorszego.
Co może być, stary? Czy to jest? Nie, stary, to... Nie, stary.
Myślisz, że to lakier?
Nie, to nie jest stary lakier, ale... Stary, wie, no teraz przecież Halloween zaraz jest, więc to, to pewnie jest jakaś reklama, no.
A no tak!
Patrz.
Bo ogólnie widzowie nie nagrywalibyśmy tego, także spokojnie, ale widać ewidentnie, że ten karawan nie jest używany od co najmniej trzydziestu lat. Nie jest to prawdziwy karawan, jest to na pewno wycofany z obiegu i jest po prostu skastomowany przez kogoś na Halloween. Co jest dziwne, jest w nim trumna, więc to też jest po prostu część Halloween, nie?
Ewidentnie.
Może to zostawmy po prostu, po prostu ktoś miał zarąbistą furę, tak? Po co?
Ej, ej, stary, stary, trumna w środku się ruszyła.
Co się stało? Czekaj. Nie widziałem.
Widziałeś?
Nie, czekaj, stary, coś...
Ej, tam ktoś jest? Stary!
Dobra, chodź stąd, chodź stąd.
Ej!
Nie, Oskar, nie powinniśmy tego w ogóle dotykać. To nie jest, to nie jest nasze...
Stary, tam ktoś jest! Chodź, stary, tam ktoś jest! Ktoś tam jest ewidentnie, chce wyjść.
Poczekaj, tego kierowcy nie ma.
Tu nawet zamka nie ma.
Ale Oskar, to nie jest nasza sprawa, w ogóle chodźmy stąd, nie?
Stary, jak nie nasza sprawa? No, że no nie jest nasza, ale ktoś tam jest. Może ktoś potrzebuje pomocy, stary, no ktoś kogoś w trumnie zamknął.
Dobra, jak ty to widzisz?
No nie wiem, no musimy mu pomóc.
pięćdziesiąt tysięcy punktów jest tam do odebrania.
Stary, ty teraz myślisz o maku? Halo? Ktoś tam jest?
No.
Potrzebujesz pomocy?
Patrz, widać normalnie buta.
Ty, no chyba nam się nie przewidziało przecież, nie?
Jedyne fakty, jakie mamy, to jest karawan, który jest wyłączony, jest ubrudzony na Halloween i w nim jest ktoś i sobie po prostu robi jaja.
Stary, ale widziałeś to, co ja. Nie przewidziało nam się.
Tak, no tak, no w kamerze też było. Co my teraz z tym robimy?
Stary, no nie wiem, ale to ewidentnie się ruszyło przecież.
Ej, idzie jakiś podejrzany typ, on jest ubrany jak grabarz, no.
Grabarz! Kitraj się, kitraj się.
Ale przecież on będzie tu wsiadał i odjedzie, nas walnie. Czekaj, idzie tu, tak.
Dawaj, stary. Dawaj, jedziemy za nim.
Tak, tak, tam jest.
Stary, przeanalizujmy to. Auto we krwi, prawdopodobnie, nie?
Tak, ale Oskar, pamiętaj, zbliża się Halloween, także nawet jeżeli to nie jest prawdziwy karawan, bo nie jest i to nie jest też prawdopodobnie prawdziwa krew, to tam na pewno ktoś leżał w, jakby w bagażniku, w tej trumnie, nie?
No właśnie.
Czy my robimy sami tę akcję, czy dzwonimy na policję? Bo to jest, stary, ewidentnie przytrzymywanie kogoś, nie?
Nie no, jak to policja? Nie, stary, bo to jeśli się okaże, że to jest rzeczywiście jakiś prank, może to nie jest tam, no, no nie wiem, stary.
Czyli po prostu, widzowie, to co utwierdziliśmy, to to, że po prostu śledzimy prankstera, który jedzie podejrzanie wolno, dziwnie przez środek miasta.
Mnie tylko zastanawia, stary, że ktoś tam był. A co jeśli, stary, ktoś wykorzystuje to, że teraz zaraz jest Halloween?
Stary, jakby nie robił, po prostu go śledzimy i zobaczymy, widzowie, dokąd nas doprowadzi.
Ej, o...
Zatrzymuje się?
Ej, wjechał gdzieś.
Ta, zatrzymał się.
Ogólnie, widzowie, mały update'ik, wjechaliśmy do lasu. Trzymaliśmy bezpieczną odległość, więc chłop na pewno nas nie widział, ale...
Dawaj, omiń go, omiń go, omiń go.
Pa, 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 zatrzymał się w lesie. Dobra, musimy, stary, gdzieś furę Zostawić.
Stajmy trochę dalej, Trochę dalej, trochę dalej. Jak on się zatrzymał w lesie, to czemu w lesie? Tak, jeszcze coś było w trumnie, może tam ktoś jest i on chce go zakopać. Dawaj, wychodzimy, wychodzimy.
Czekaj, czekaj, w aucie jeszcze jest. Wsiadaj, wsiadaj.
Poszedł do lasu i zostawił samochód.
Obczajamy?
Nie, poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Bro! Ej, od kiedy nie ma trumny? Przecież nie zatrzymywał.
Właśnie!
Widzowie, cały czas jechaliśmy za nim. Ewidentnie to jest tylko ten stelaż, do którego jest otwarta?
Stary, tu nawet zamka nie ma.
Otwarta! Dawaj! Jo! I są kluczyki? Są.
Stary.
Widzowie, jakbyście byli ciekawi, jak wygląda karawan ze środka, to dokładnie tak. Tu jest totalna pustka.
Ogólnie?
O kurde, tu jest szyba!
To wygląda jak trochę jak limuzyna, nie?
No.
Co chcesz zrobić?
No przejechać się.
No co ty?
Jak już tu jesteśmy.
Zabierzemy mu furę?
Nie, nie zabierzemy, tylko pożyczymy kulturalnie. Widzowie, to nie jest żadne zabieranie fury. O kurde, ledwo pali, stary.
Widzowie, ogólnie nigdy nie jechałem karawanem i nie wiem, czy ty, Wiktor, chyba też.
Ja jeździłem tylko E cztery szóstką, ale to Niemiec, Niemiec Niemca lubi. On ma, z tego co wiem, napęd na tył. Stary, wysiądź i coś ci pokażę.
Ej! Czekaj! Wiktor! Dobra, widzowie, to jest ogólnie bardzo dziwna sprawa. Nie wiem, czy powinniśmy wsiadać w ogóle do tego karawanu, tym bardziej odjeżdżać nim. Jest tam typ, który nie wiadomo kim jest. Mamy auto we krwi i zniknęła w środku trumna. Jakby o co chodzi? Man.
Co powiesz na Highway to Hell?
Man, to jest trochę przypałowe ogólnie, co my robimy, stary.
No jak przy połowę, pa.
Dobra, Wiktorowi zawsze zabawa w głowie, nawet jak jest tak poważna sprawa, ja powoli przestaję wierzyć w to, że to jest jakiś Halloween prank, tylko tu dzieje się naprawdę coś dziwnego.
Zapraszam, zapraszam, widzowie!
Stary,
Let's go! O kurde, prawie zgasł. I dwójeczka. Widzowie, takiego samochodu jeszcze nie było u nas.
to jest mega przypałowe to, co my teraz robimy. Nie powinniśmy w ogóle wsiadać do tego auta, stary.
Dzień dobry. No jak, stary? Halloween, man! Co?
Stary.
Przecież mamy karawan z Afryką. Dobra, zawracam.
Stary, no nie jest Afriko, to nie jest...
Dwuja.
Stary, to nie jest...
Woohoo!
To nie jest nasza fura, stary. Ten typ zaraz wróci.
O.
Stary, on jeśli nas zaraz pogrzebie, ja nie...
Nie pogrzebie, stary, gdzie... No przecież możemy odjechać nim, Oskar. Czemu tak panikujesz? Oj, prawie walnąłem w drzewo. Dobra, stary, to ja stoję tu na razie.
Nie, stary, wracaj tam, gdzie byliśmy.
Ale po co?
No, stary, bo ten typ zaraz wróci, no.
Ale chodź się rozejrzymy. Dobra, niech on jest odpalony, chociaż wolę go nie gasić, bo już potem nie odpali.
A czajałeś w ogóle, co się...
Ej, w ogóle, widzowie, drzwi się nie domykają, nie? To jest zamknięte drzwi, czekaj, ba.
Czajałeś w ogóle, co tu się dzieje? Stary, może coś tu znajdziemy o tym typie.
O, świat.
Wsteczki zużyte. Maska?
Oskar, mamy taką furę, come on. Co?
Tu są jakieś stare ogłoszenia o zaginionych osobach.
Tylko wyglądają, jakby je ktoś dopiero wydrukował. Czemu tak?
Właśnie. Ale czekaj, patrz. Zaginęła dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty piąty.
Edward! Ja go kojarzę z YouTube'a.
Co ty gadasz? On zaginął?
Edward zaginął piętnastego lipca.
Stary, no to jest mega świeża sprawa. Pierwszy.
Czyli mamy furę seryjnego mordercy, to jeszcze bardziej można upalać. Let's go!
Wracajmy, odstawmy tą furę.
Papa. Oj!
Stary, zgas.
O, o. Zgas? Ja mu gaz, a on zgasł.
Ty, ledwo.
Yeah!
Stary, dobra, wracaj, odstawiam tą furę.
Jakoś stary ciężej zaczęła jeździć, jakoś wcześniej się ją lepiej jeździł, ale dobra, wracamy! Panie morderco, wracamy!
Widzowie, widzowie, proszę, zostawcie łapkę w górę i suba. To jest ten czas. Jeśli przeżyjemy tą podróż...
Highway to hell, motherfucker!
Nie...
Woohoo!
Nigdy nie...
Stary, ale buja!
Nigdy nie wsiadajcie do fury z Wiktorem.
Yeah, wsiadajcie ze mną, widzowie, come on!
Dobra, fura na miejscu. Typa jeszcze nie widać. Na całe szczęście, stary.
Kurde.
Jakby on teraz wrócił i zobaczył, co my robiliśmy z tą furą, stary.
Słuchaj, się stało jak stoi.
Men, przyjechaliśmy tutaj, żeby uwolnić typa. Gdzie jest typ?
Nie ma typa, ale może coś jest w środku, nie?
Stary, tu nawet nie ma zamka, tego się nie da otworzyć. Jakim cudem? Widziałeś przecież tą trumnę. Wy widzowie też widzieliście.
Dobra, wszyscy na to czekają, wchodź tam.
No jak?
Po prostu tam wchodź.
Stary, tu nie ma zamka.
Może, może stary, tam jest drugie piętro w tym samochodzie i to ktoś się opuścił, to jest jedno logiczne rozwiązanie.
Zobacz, pokaż. Tu nie ma zamka, stary, tego się nie da otworzyć. Jakim cudem, stary?
Kurde, ej.
Przewidziało nam się?
Chciałem powiedzieć, żebyśmy weszli bocznymi drzwiami. Nie ma tu jakiegoś wichajstra, żeby to jakoś tu złapać? Nie, to jest?
Stary, no i co, widzisz coś?
To nie jest do tego. Nie.
To jest do fotela. Ej.
Otworzył się.
Co zrobiłeś?
Nie wiem, naciskałem dużo guzików.
Stary. Ogólnie widzowie, to jest mega przewalone. Podejrzewam, że nie jedna trumna tutaj leżała w tym miejscu. Ale co się... Stary, tu nie ma żadnych... Stary! Czemu mnie zamknął? Man! Stary, stary, tu nie jest fajnie, proszę cię.
Oskar, przysięgam, że ja tego nie zamknąłem, to jakby samo opadło. Czekaj, dobra, nie panikuj. Przede wszystkim nie panikuj w takich sytuacjach, już się otwieram.
No dawaj, stary!
Nie idzie.
No jak? Weź, stary, idź te przyciski!
Ta, idę, idę do przycisków, idę do przycisków. Czekaj. Widzowie, Oskar się zatrzasnął właśnie w karawanie. I co, idzie coś?
No nie, stary, dawaj!
Może to? Nie, to są awaryjne. O, o, stary, stary, padnij, idzie typ.
Stary, no! Wraca właściciel karawanu.
Oskar został sam? Teraz idzie ten typ. Jakkolwiek będą gdzieś jechać, zaraz on, za nim będę jechał.
Czemu ty mnie nie odbierasz? Mówiłem ci, tydzień temu od ciebie zabrałem egzemplarz. Sam odpalę ruszam. Po co ci dawałem ten samochód?
Słuchajcie, typ wsiadł do fury. Jestem pewien, że z Oskarem będą gdzieś jechać tak samo jak z tą trumną. Odpalił, więc w takim razie grzeję do samochodu Oskara, żeby w razie czego za nim jechać.
Widzowie, Wiktor zatrzasnął mnie w karawanie. Ten typ właśnie gdzieś jedzie. Dalej nie wiadomo, co stało się z trumną. Dokąd jedzie ten typ? Wiktor! Dawaj, dawaj, stary!
Dobra, jadę za Oskarem.
Jeśli mnie zauważy, może być po mnie.
Widzowie, ogólnie nie jest dobrze, bo wydaje mi się, że chyba ich zgubiłem. Jak uwolnię Oskara, to muszę powiedzieć, że silnik mu też pada.
Kim jest ten typ? I z czemu przyjechał do lasu? I z kim gadał przez telefon? Dobra, typ zajęty jest drogą. Może jest tu jakiś zamek? Zobaczcie. Nie ma tu nic. Nie ma tu żadnej klamki. Nie da się stąd wyjść.
Dobra, są, widać ich. Muszę podjechać dużo bliżej.
W drzwiach nie było zamka. Czy ja tu utknąłem? Nie chcę utknąć u jakiegoś psychopaty w karawanie. Nie widzę Wiktora. O, dobra.
Stary. Byle Wiktor mnie nie zgubił, bo jeśli ten typ mnie wywiezie nie wiadomo gdzie, to mogę utknąć na zawsze.
Oskar, jestem od razu za tobą, jak coś nie panikuj. Ja widzę, że on mnie nagrywa.
O kurde, o, ale buja! Co jest?
Gdzieś skręcili? Troszeczkę będę się trzymał dalej, ale też za nimi jadę.
Dlaczego ten dziwny typ trzymał kartki z ogłoszeniami o zaginionych osobach w karawanie? Czy on jest jakimś psychopatą? Czy on porywa ludzi?
Jadą ogólnie w tej chwili, widzowie, w jakieś bardzo, no, miejsce publiczne po prostu, no nie? No jeżeli ktoś to zobaczy, to nie chcę po prostu, żeby ktoś inny był też to zamieszany poza nami i tyle, nie? Zatrzymują się. Dobra, widzowie, cii, na sneaky piku, nie? Cii, dobra. O, ja pojadę, pojadę z tyłu. Oskar, jestem zaraz za tobą.
Zatrzymaliśmy się. Wiktor. Wiktor nas zatrzymał się dosłownie na przypale. Mam jeden pomysł ogólnie. Zobaczcie, tu jest coś wyłamane. Może tu jest jakiś dostęp. Ewentualnie mogę spróbować to zrobić na siłę. Stary, dawaj, dawaj. Dawaj, szybko, szybko. Fur, stary, on coś gadał. Dobra, wsiadaj. Stary, on coś gadał o tym, że fura sama mu odjeżdża ogólnie.
Że jest taka jakby nawiedzona?
Nie wiem, zadzwonił do me- jakby chyba z mechanikiem gadał i mówił, że mieli to naprawić, że fura sama się uruchamia ogólnie.
Mhm. Ej, patrz, patrz, patrz! Ej, on odpalił? Co jest? Drzwi się otworzyły.
Oj, ktoś wypadł! Ty wyrzucił go z auta!
Jakim cudem?
O co chodzi? Ej, czy ta fura sama odjechała?
Co? Co teraz?
Stary, dawaj, dawaj za nim, dawaj za nim!
Ale ten typ pobiegł w prawo. Dawaj za nim, dawaj za nim. To jest on, to jest on.
Sam przyjechał, tam odjechał Tesla.
Tesla?
Chłopie!
On jest jakiś głupi.
On serio z mechanikiem gada.
Idź z nim gadaj, stary.
E, przepraszam.
Dzień dobry. Dzień, pana wizerunek nie będzie pokazywany.
E, dobry. Dobry.
Co chcecie?
Pan karawanem jeździ, tak?
Proszę pana, karawan wyrzucił pana z samochodu, tam był jeszcze, trumna była i tej trumny potem nie było, bo my tak...
Ej, chwila!
Znaczy, ale nie ma trumny, nie ma trumny.
Też grzybów szukacie?
Grzybów?
Chcielibyśmy. Ale panie, został pan wyrzucony z samochodu, co jest?
Proszę, przed...
Yy, potknąłem się. Yy.
Jak? Ale przed, przed chwilą fura sama odjechała i wróciła?
To jest wypadek. Co pan opowiada? Czy to wygląda jak Tesla? Panie, to ma czterdzieści lat, chłopie.
No właśnie.
Dobra, chwila. Widzieliśmy pod McDonaldem, pan dzisiaj był? Widzieliśmy w...
W samochodzie
Nie.
Trumna była.
trumna.
Jaka trumna? Nie było trumny żadnej. Co pan za bzdurę opowiada?
Była to...
Na kamerze to mam. Nie.
Mamy nagrane na kamerze i możemy dzwonić na policję w każdym momencie.
Nie ma, nie ma się, nie ma się z tą kamerą.
Dobra, co pan robi z karawanem w lesie w, w takim razie?
Nie było trumny. A ja nie muszę się panu tłumaczyć. Ja sobie zwiedzam, o, grzybki.
On ma trochę rację, Oskar. To my, my tak się wpieprzyliśmy
Stary.
Trochę z nim.
Pieczarki.
dresem, ale przynajmniej pojeździłem.
Stary, no wkręciliśmy sobie to wszystko? Stary, trumnę...
No ale dobra, no, jakby jest już wyjaśnione, panu nie przeszkadzajmy, chodź, chodź.
Y... Dobra, ej, chwila, chwila. A kartki? Widzieliśmy kartki w samochodzie, trzyma pan...
No, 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 no.
Zaginionych osób.
A widzieliście te osoby? Bo generalnie ich szukam.
Chcielibyśmy je zobaczyć, bo są zaginięte.
Detektywem jestem i generalnie tych osób szukam. No były w wiadomościach te osoby, także nie przeszkadzajcie mi, ja zbieram grzybki.
Tam ktoś chodzi, Oskar.
Stary, dobra, zostawmy to w takim razie tak jak jest. Stary, kiedy ta fura wróciła? No co jest?
Nie mam, nie mam pojęcia, stary, że to wróci.
Stary, dosłownie wysiedliśmy.
Dawaj, dawaj, czy coś się zmieniło z tym samochodem?
Stary, no trumny dalej nie ma, nie? Dajmy temu spokój. Widzowie, jeśli wy zobaczycie kiedykolwiek karawan we krwi, uciekajcie jak najdalej, nie wsiadajcie na pewno do środka. My tą sprawę, stary...
Ktoś dzwoni.
Właśnie.
O, o, to u mnie.
O, Ernest?
Co jest?
Ej, Wiktor, zostawiłeś trumny na podjeździe?
Co? Tak, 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 to, to nasza z Oskarem.
Ej, no to zabierajcie, to ciągle chłopaki jakieś odcinki, tutaj krew, tutaj trumny. Ja, ja już się czuję tutaj jak w domu wariatów, jakbym z jakimiś
Dobra, zaraz będziemy, zaraz będziemy, stary, nieważne, już jedziemy.
Dobra, widzowie, chyba znalazła się trumna. Yy, dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.